Bardzo dużo jest bardzo ciekawych pomysłów wśród młodych naukowców. Niestety oni muszą wyjść spod skrzydła profesora, a raczej wyjść w kierunku usamodzielnienia i podjęcia takiej prawdziwej życiowej decyzji dotyczącej tego, co chce tak naprawdę ze sobą robić. I to, do czego my zachęcamy, chodź naukowcu, za-, zacznij robić z nami prawdziwy biznes i fajną firmę. I ten model, w którym my to realizujemy, to jest pozostawienie nauki technologii naukowcowi w bardzo przejrzysty sposób, gdzie tworząc taki podmiot, taką firmę celową, pięćdziesiąt procent wartości tej firmy jest przejmowane przez tego naukowca, pozostałe pięćdziesiąt procent należy do tej strony biznesowej i tylko tego typu układ tandemowy może działać, bo on skupia się na tych zagadnieniach naukowo-technologicznych i ma przede wszystkim motywację do tego, żeby to realizować, natomiast ta część biznesowa zajmuje się budowaniem wartości dla tego wynalazku, czyli kontaktami z dużymi przedsiębiorstwami, szukanie już potencjału i rynku zbytu, tak żeby nie wyszło na samym końcu, że projekt, który został zrealizowany, nieco mija się z oczekiwaniami samego przemysłu. I gdyby ten projekt był od początku realizowany dla tego przemysłu, no to wyszedłby zupełnie inaczej, tak że rzeczywiście miałby pewną realną wartość.
A Pana zdaniem, kiedy zobaczymy pierwsze owoce takiej współpracy biznesu z nauką? Kiedy to może, mówiąc tak kolokwialnie, zacząć funkcjonować sprawnie?
Mhm. To, to się dzieje. To, to już jest taki bardzo ciekawy okres w, w ostatnich latach, gdzie i w tym, tym, co będzie następowało, gdzie jest bardzo duży nacisk na rozwój innowacji, wyciąganie innowacji z uczelni i implementacja w biznesie. Narodowe Centrum Badań i Rozwoju ma kilka ciekawych programów ku temu. To jest finansowanie funduszy venture'owych, które pośrednio właśnie mają finansować rozwój technologii i tworzenie wartości poprzez budowę firmy.
A z takich ciekawych projektów, z którymi się pan, z którymi miał Pan styczność, to co by Pan wymienił takiego, co zwróciło Pana szczególną uwagę?
Może wymienię trzy projekty spośród tych, które obecnie realizujemy. Jeden z nich, który jest bardzo dobrze rozpoznawalny, to jest projekt Saule Technologies. To jest projekt dotyczący nowych cienkowarstwowych ogniw fotowoltaicznych na bazie kryształu perowskitu. I sama technologia zastosowania kryształu perowskitu to jest już naprawdę coś bardzo ciekawego. To, co my jeszcze robimy, to sam processing produkcyjny, w który rozszerzamy do metody inkjet, czyli po prostu drukujemy kryształ, co nie jest takie proste i trywialne. Następny projekt, który obecnie realizujemy, to jest firma Eton Group i takie czujniki do bardzo szybkiego wykrywania wirusów grypy. Właściwie w ciągu trzech minut, używając tylko i wyłącznie próbki śliny, jesteśmy w stanie zidentyfikować, czy pacjent jest nosicielem wirusów grypy, czy nie.
I jeden z jeszcze też ciekawych projektów to jest nowy środek antykorozyjny, <laughs> firma NanoPure, w którą również zainwestowaliśmy. Antykorozja na początku wydaje się być takim, powiedzmy, mało obiecującym rynkiem, natomiast to jest przeogromny rynek w Stanach Zjednoczonych. Koszt korozji, czyli wymiany słupów, mostów związanych właśnie z brakiem możliwości dalszego użytku, to jest bilion dolarów rocznie. To jest tysiąc miliardów amerykańskich, sześć procent amerykańskiego P K B, to jest koszt bezpośredniej korozji, stąd takie zaciekawienie tym projektem i wsparcie. I tutaj uwaga naukowca, który ma już ponad sześćdziesiąt lat i który do tej pory był odrzucany przez inne fundusze venture'owe, właśnie ze względu na brak zrozumienia idei konceptu naukowego i umiejętność znalezienia odpowiednich kanałów dla późniejszej sprzedaży.